Wakacje w Malezji mają jeszcze i w Kuala Lumpur mają jeszcze jedną zaletę, że masz tak korzystną zmianę czasu, że jak tutaj jest godzina 20, to dla mnie jest 6 godzin wcześniej. Czyli ja mogę tak naprawdę ganiać do rana i nie czuję zmęczenia. Ale to, co się tutaj dzieje, to jest po prostu szok. To jeszcze takiego street foodu to ja jeszcze w życiu nie widziałam.
来，
Taką ośmiornicę to bym zjadła na kolację. Świeży sok z granatu. To jest taki banan pieczony. Bardzo dobry. A tutaj pan robi teraz świeży sok z granatu. To możecie sobie wybrać, co chcecie zjeść i od razu przyrządzą. No co tutaj sprzedają, słuchajcie. I wybór jest tak niesamowity. Kupa ludzi, a nigdzie nie widać alkoholu. Tu pan smaży kukurydzę. I to jest kukurydza z serem. Tutaj jest mięsko. O, i proszę bardzo, kolejne stoisko pysznego barbecue. I tutaj pani sobie właśnie wybiera pięknego homara. Tutaj mamy warzywka z grilla, grzybki. Tutaj jakieś kuleczki, takie nasze pierogi. No jak ktoś rozszyfruje, to tutaj są przepisy. A teraz już wchodzimy w taki bardziej restauracyjny klimat.
Ulica jeszcze długo, długo daleko się ciągnie. Są też sklepy, przyprawy. Ojejku, przyprawy z duriana. Czuję. A tutaj są napoje z kokosa, trzciny cukrowej, z passion fruita, czyli z marakui, z miodem jakaś herbata. O, i ośmiorniczki. Jak elegancko się robią. Eleganckie, proszę bardzo, pierożki. Mamy takie owoce tutaj u tej pani. Smoczy owoc. To nie wiem, co to jest. Tu jest wężowy owoc.
Mangosteen. Fresh mangosteen.
Tu to kiedyś wiedziałam, ale zapomniałam. Nie wiem.
Rambutan. Sweet.
Not lychee.
It's different from lychee.
Different from lychee.
Yeah, I put the stick inside.
A, perfect.
That's better.
Oh, yes, perfect. Pokażę właśnie teraz Ambarella fruit. To jest taki owoc, który powoduje, że woda nie ocieka z organizmu i jest wyjątkowo dobry. O, to jest taki Ambarella fruit. I właśnie z niego pan nam proponuje tutaj, że będzie sok wyciskany. Ktoś jeszcze miał za mało jedzenia.
Which one is Ali? You don't have. Those are
Siedzimy w jednej z tych restauracji. Cudowni ludzie. W ogóle pan kelner od razu sam przyszedł i powiedział, że oni tutaj mają Wi-Fi i czy nie chcemy kodu. To była całkowicie jego inicjatywa. Lolots. Pokażę wam cały szyld. Beef przyszło takie gorące, jeszcze smażące się. To restauracja, w której non-stop jest podobno tutaj pełno osób. Polecił nam ją Chińczyk z straganu naprzeciwko, ten przesympatyczny, miły, starszy pan. Nie ma go teraz tutaj, ale on jeszcze nam, nie dość, że polecił nam owoce, to jeszcze pomógł nam wybrać odpowiednie dania, odpowiednią zupę, najlepsze krewetki i polecił nam tą restaurację. Powiedział, że jada tutaj codziennie i tutaj codziennie jest maksymalna liczba osób, nawet nie muszą zapraszać do stolika, tylko klienci czekają tutaj na wstęp. Także Naprawdę, naprawdę wow, słuchajcie. Uliczna sztuka i handmade zaskakuje. Nie wierzycie, że to jest prawdziwy handmade? No to zobaczcie. Duriana, duriana, no spróbujemy duriana, tak. Kulturka, kupuje się duriana, dostaje się taką łapkę, rękawiczkę do jedzenia. Szczerze, ten durian to słodki, kurczę, taki do niczego nie pasujący, ale może nie smakować. No tutaj wszyscy chyba mieszkańcy wyszli teraz na ulicę w centrum, żyje. W centrum, niedaleko chińskiej dzielnicy, jest kantor, gdzie przyjmują stare dolarówki, setki. Nigdzie więcej nie przyjmują, ale kurs jest o wiele, wiele gorszy. I teraz, żeby wymienić walutę, mieć taki kwitek. To od razu Wam mówię, żebyście się po prostu nie zdziwili. No i musicie jeszcze też pokazać paszport. Musicie mieć paszport. Bez paszportu nie wymienią Wam waluty. Kasztany, stoiska, sklepiki, tanie butiki, muzyka. Jest i Michael Jackson. Mamy godzinę 22:30. I nie jest to weekend. Nieźle ta kapela dała tutaj czadu. Jeszcze parę inspiracji, jeżeli chodzi o zagospodarowanie przestrzeni publicznej. Zieleń.